Dzień dobry, tu Prozaur. Zastanawiała was kiedyś seria Lost Episode? Ta seria dopadła wielu ludzi i myślałem, że to mnie nie dopadnie. Jednak podczas dziś wczorajszego oglądania seriali, czy wczorajszego oglądania na, na Disney X D wyskoczył napis Star Butterfly, nowy odcinek Star Butterfly kontra Siły Zła. Byłem ucieszony, bo wiecie, że uwielbiam ten serial. Jednak potem poszłem po przekąski i wybiła godzina, o której odcinek miał się rozpocząć. Odcinek się rozpoczął. Intro było dość krwawe. Po prostu jakby w intrze żadnej postaci nie było. Coś czułem, że coś było nie tak. I w intrze ten złowieszczy śmiech. Ha, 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 ha. Już coś czułem, że odcinek, coś jest nie tak z, z odcinkiem. Chciałem go wyłączyć, jednak zauważyłem tytuł, po lektor powiedział Star Butterfly kontra Siły Zła Black Craft, czyli po polsku czarne roztrzaskanie. Nie było takiego odcinka w żadnym tytule. Byłem zawiedziony, ponieważ na początku odcinka Star chciała sprankować Marco. Wiecie, te pranki. Jednak po tym, gdy użyła różdżki, różdżka przestała działać. I poszła z tym do Słowniryka. Jednak Słownirek dziwnie się zachował i powiedział: odejdź i, i nie przeszkadzaj mi w planach. Te słowa mnie zaskoczyły, przecież Słownirek nigdy tak nie mówił. Po czym Star odeszła i wróciła do Marco. Powiedział Marco, że coś jest nie tak z różdżką i Słownirek się dziwnie zachowuje. Potem przyszedł Słownirek i powiedział: moje plany mają być prywatne. Nie wolno mi przeszkadzać. Słowa Słownirka bardzo mnie ruszyły, ponieważ nigdy nie mówił takich słów.
Ale postanowiłem dalej oglądać ten odcinek. Starsze, wtedy Star i Marko wyszli do szkoły i byli dość zawiedzeni słowami Liryka. Sami nawet do siebie powiedzieli, że tak nigdy nie gadał. Potem znów pustka na postaci. Nie było znów żadnej postaci i znów ten złowieszczy śmiech z intra. Naprawdę straszne. Okazało się, że za chwilę pojawił się Ludo, który chciał skraść różdżkę Star. Oczywiście był to odcinek pierwszego sezonu. Czy nie drugi, znaczy duży drugiego. To ja gadam, nie chciał skraść różdżki Star, jednak po prostu powiedział swoją drugą połówką wystrzelił w Star. Star pokonała Luda bez swojej różdżki. Ludo wraz ze swoimi szczurami, Pajęczycą i Orłem, Orlicą wrócili do swojej bazy. Ludo powiedział: Star ma problemy z magią, czas to wykorzystać. Wtedy Star poszedł z Markiem. Teraz jest druga scena, Star i Marko weszli do szkoły. Jackie przywitała się z Marko, ale Jackie też dziwnie się zachowywała i powiedziała: Marko, odejdź, bo ta szkoła jest nawiedzona. Te słowa Jackie bardzo ruszyły Marko i postanowił odejść. Wraz ze Star uciekli ze szkoły, ale można było domyślić, że Jackie kłamała. Potem zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Marko powiedział Star: nie bądź taki. Nie bądź taka, powiedział Star, że coś jest naprawdę nie halo. I nagle Star została znów zaatakowana przez Luda. Ludo tym razem pokonał Star i Marka. Jednak Ludo... Co, czarna macka złapała Ludo za rękę, za nogę. Wtedy już nic nie się nie spodziewała. Nadszedł czas reklam. Bardzo się zawiodłem tym odcinkiem. Naprawdę. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze dwie minuty odcinka. Wytrzymam, naprawdę. Dwie minuty odcinka to bardzo mało i muszę dowiedzieć się, jak to wszystko się skończy z tym odcinkiem. Więc zadzwoniłem.
Do Daron Nefcy zapytać się, czy wie coś o tym odcinku. Jednak ona odpowiedziała: nic nie wiem o tym odcinku, naprawdę, więc nie ruszaj mi głowy. Jej słowa też były bardzo dziwne. Już czas po reklamach. Macka wciągała luda do portalu i nagle pojawiła się wszędzie macki, całe miasto, całe miasto i wszystkie postacie oprócz Star i Marka wypełniały się czernią. Miały czarne ubrania, oczy się wypełniały czernią. I w odbiciach, w oczach tylko ta po-, czarna postać, która zabrała, która Marko i Star walczyli z tą postacią. Jednak ona miała większą potęgę niż ma-, cała magia rodziny Butterflyów. I oni pokonali Star i Marko. Odcinek się zakończył widokiem zwłok Star i Marko. I ś-, i ś-, i czarną postacią, która patrzyła się na te ciała i śmiała się. Potem wybi-, wybiły napisy. I w nich nie było Star. Wszystko czarne. Tylko ta czarna postać. Nawet w napisach ona była. Już po odcinku. Na całe szczęście. Odcinek był potem dziwny. Przez co odcinek, który wam opowiedziałem, był bardzo dziwny. Tytuł był dziwny. Już wiedziałem, że to był zaginiony odcinek Star.